Dołącz do Marszu Narodów w 75. rocznicę powstania państwa Izrael. Od Holokaustu do nowego życia. Wraz z tysiącami uczestników z wielu różnych krajów będziemy szli w marszu w Jerozolimie i wspólnie ogłaszać: Izraelu, nie jesteś sam. Na konferencji w Jerozolimie będziemy razem szukać Bożego Serca. Będą z nami międzynarodowi mówcy i artyści tacy jak Jobst Bittner, Heidi Baker, Paul Wilbur, Johannes Gerloff, YC Dance i wielu innych. Będziemy maszerować w miastach Izraela z przesłaniem przyjaźni i głosem pojednania. Spotkamy ocalałych z Holokaustu i ich rodziny oraz nawiążemy osobiste relacje w Metuli, Tyberiadzie, Zichron Jakow i innych miastach na północy, w centrum i na południu Izraela. Wielki Marsz w Jerozolimie z udziałem Izraelczyków z całego kraju i wyjątkowych uczestników, takich jak przewodniczący Agencji Żydowskiej Doron Almog i członkowie Knesetu sprawi, że nasze oświadczenie o przyjaźni wobec Izraela będzie widoczne dla wszystkich. Przyjedź na Marsz Narodów w maju 2023 roku, aby błogosławić Izrael i być częścią tego doświadczenia przemieniającego życie. Zarejestruj się na stronie www.marchofthenations.com.